Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Gramy w Fortnite'a, sprawdzamy, co nowego jest. Trochę czasu nie nagrywałem, nagrałem parę odcinków, których niestety nie udostępniłem, bo nie miałem czasu. Możemy zobaczyć, że są postacie nowe w sklepie Naruto. Ale tak, zajmijmy się po prostu grą, zagrajmy w solo, zobaczmy, czy coś się zmieniło na mapie. Pewnie są nowe jakieś zadania. Ale tak się patrząc, zobaczmy mapę. Coś tu jest na mapie. Także pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to zobaczymy, co się dzieje na zbieżności. Może już jest królowa odblokowana i tam będzie trzeba z nią walczyć. O kurde. Na balonie jest opaska od Naruto, a my zobaczymy, co się dzieje na zbieżności. Śmiesznie to wygląda. Już stąd widzę, że królowa sześcianu nadal jest zablokowana. Ale możemy sobie zobaczyć nowości. Królowa dalej w jajku. Tego się nawet... O kurde. Ale fuks. Ja już myślałem, że zginąłem. No tutaj się za wiele nie zmieniło. Także zwiedziliśmy sobie zbieżność. Teraz to się nazywa piramida. No dobra, spoko. Dobra, wykonamy sobie zadania jakieś. Skanerem trzeba namierzyć wrogich graczy. To miałem ukończyć. Żeby to zrobić, to najlepiej przejść sobie tutaj na, na ten burz. Ten skaner właśnie zwiadowczy można tutaj znaleźć, bo nawet w tym budynku, ale nie zawsze się pojawia. Jednak jest duża szansa, że go uda nam się zdobyć. O ile nas nikt nie zabije. No właśnie. Dobra, powtórka z rozrywki. Sprawdzamy, czy znowu ktoś mnie nie zabije. Pięknie. No i tak. Dzisiaj chyba sobie nie pogramy.
Ło, jakiś cudem zyskałem gwiazdkę. W tym budynku jedynie są skrzynie i może mnie nikt nie zabije tym razem. Mamy skaner, od razu się wylosował, no i świetnie. Więcej do szczęścia mi nie potrzeba. Pogramy sobie na bałajce. Co tam jeszcze trzeba zrobić? Zbierz metal. Pozbieramy sobie metal. No już prawie się udało. Dobra, z tej skrzynki pewnie zbierzemy trochę. No, tutaj w tej bazie to nawet sporo tego metalu można zebrać. Jeszcze się oko nie zamyka na szczęście. Z tego cegłówki lecą. Z tego metal. I jest wykonane. Teraz gdzie łódź znajdę? Tutaj jest rzeka jakaś, może przy rzece jakiś statek będzie, łódź. O, jest łódź. No to w sam raz. No i następne zadanie wykonane. Jest rzecz. I jeszcze pistoletem trzeba postrzelać. Dobra, mamy pistolet. Nieważne, że jest beznadziejny. Chciałbym kogoś zeskanować. Nie wiem, czy mi to będzie dane zrobić. Sześciu graczy zostało i nikogo nie ma w bazie. Tutaj chyba w tej bazie też by można było coś znaleźć. Jakiś skaner. Ona jest tutaj na skalistych skarpach. Tylko chcę cię zeskanować. Boi się skanu. Czekaj. Ja cię tylko chcę zeskanować, kurde. Kurde, uspokój się. Dobra, udało się. Teraz trzeba go zastrzelić pistoletem.
W sumie tego też bym mógł. Czemu to mi się nie chce wybudować? W ogóle chyba nikogo nie trafiłem. Zadanie wykonane. piętnaście gwiazdek zdobyliśmy. O, fałdolce. Odbierzemy sobie nową płytę. O. Także od razu sobie zmienimy tą płytę, bo ta już mnie wpienia. A ja z wami się będę żegnał. Trzymajcie się ciepło, cześć.